Teraz cały czas, wiesz, żeby tam nie wybijały za bardzo.
No.
Rozumiesz?
Ja wiem, no po to to robimy.
Poczekaj. Krystian, jak długo z nią byłeś tą dziewczyną?
10 miesięcy.
10 miesięcy, tak?
10 miesięcy.
A powiedz mi, ja sobie tak sobie, a powiedz mi, dlaczego się zdecydowałeś wczoraj do mnie zadzwonić?
Jak powiedziałem, po co robić większe problemy?
Rozumiem. Czyli chciałeś to załatwić już na tyle skutecznie, żeby się wymiksować z tego tematu całkowicie, tak? No i co teraz? Wiesz, że może być awantura z mamą. Przy czym ja starałem się mamę uspokoić.
No wiem.
Ale dobrze, że się sam zgłosiłeś i myślę, że to, co zostało zrobione, wiesz, i to, jak się zachowałeś, może w tej chwili zaprocentować. Zobaczymy, jak to będzie wejście. Idziemy.
Już telefon zielony? Tak, zielony, zatwierdzić.
No. Pusiawtu tam, co ty katar? Sarkadej. Jaka satysfakcja sastu prejlate? Pusiawtu tam. Czy satysfakcja sasma sastu prejlate? Sokiera? Ani publika težal. Soste gejlane goriliosteles.
Kada je, daj kada
Paduszą wesela. 21, tam skończysz. Zobaczymy. Zobaczymy, kochanie.
Dobra, na razie spokojnie.
Telefon. Oddawaj telefon.
Na razie spokojnie.
Telefon.
Usiądź tutaj.
Telefon. Cides? Nej? Cides na telefon.
Yellow light.
Cides
Aj tutaj lebe gate.
Przestań.
Tak
Kašpušlan!
Kašpušlan! Kote halčokar! Hales i Venus! Ty šares la kukar!
A
Tu!
Telefono.
Poczekaj,
Telefono.
Kula!
O telefonu.
spokojnie, daj ten telefon.
Kula! O telefono de kote!
Daj ten telefon, teraz matka, daj.
Aj kasi kado keres.
O telefono!
Rigate nada angla digadi buci.
To ja kula! Tu pandaftu ke curdaftu ke meminja?
Nada angla, nada angla.
Te curdaftu ke temeres!
Cerdo metu ke Ukaja.
Te curde! De limja kapaš tosa!
Kana dasa nada angla.
Tu ce peresa me ciocar te hav! Šundar?
Poczekaj.
Kula! Melalo!
Poczekaj.
Hasla Kana, te co kurdas la?
Nada Či kurdas?
Kurdas la?
Mištoj, mištoj ža.
Poczekaj.
Kana me vorbinum.
Poczekaj.
Ke štar berš nas la.
Poczekaj.
Phandav tu. Phandav tu.
Po policję wezwę. Uspokójcie się.
Ande phandav Kula.
Uspokójcie się. Uspokójcie się, na razie spokojnie.
Na anglal.
Nane, me či dav anglal, so čo mamo.
Phandav Mamo sim tuke, Leszek, ke či manglem ma tuke te les romňa.
Pe so trončil pe. Štar berš nas tuke laši či phen, te či na.
Pušav tutar.
No.
Pušav tutar. Ke či manglem, ke či me valčindem le tele kati kana vorbis manca.
Słuchajcie, uspokójcie się, bo...
Nie, ja tylko rozmawiam.
Nie, porozmawiajcie normalnie, bo...
Dikhen sar anda ma kurva khere Rutkowskesa.
Ale spokojnie.
Leszek, Leszek.
Kula.
Naj, Leszek.
Ale
šun, me adjes ačhinav ke baba kher. Ale adjes kaj ma.
Spokojnie, na razie.
O!
Na razie.
Nigdzie nie pojedziesz.
Uspokójcie się.
Zobaczymy. Gdzie ty pojedziesz? Vorbindan lasa.
Możecie.
Kako žal tar taj amindžar buchale pala tu.
Poczekaj.
Do Dobrofuciaka idziesz. Tuke, ke powidzenie phirel tuke. Jo. Jo. Čačes? Kasa tu ňerisa manca, žal tar aka adjes o Rutkowski. Spierdolisz, znowu cię przyniesiemy, jak sukę teraz.
Ale słuchajcie.
Nie spierdolisz? 2 miesiące poczekasz, kurwa. Ja cię do 21 lat ci oddam.
Chciałbym kawę.
Dža mange gadžeske kaveja.
Przynieś mi kawę. Uspokójcie się, porozmawiamy normalnie. Przestań.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty live'a robisz?
Tak.
O Prešovleske avilas amari šej khere khatar, melale manuš. Avilas.
Venuščo, finali gelas, akani gorinos les tuke. Šukare pačivale šaves. Chules lesa tuke akani.
Či ňerindar.
Ale proszę was o jedno, uspokójcie się, bo jesteśmy w miejscu publicznym.
A po co ona robi te live?
Tak, bo mi się tak chce.
Ale ty poczekaj. Zakończmy na tym.
Słyszysz?
Roksana, Roksana, zakończmy na tym live.
Ja, bo to ma taj to ta tuka taj vorbinel lesa me.
Ke muro jogačo.
Miro jogačo, žade tuka, taj nade angla kana me vorbinel.
Phandav čo muj.
Tutka ža.
Phandav čo muj.
Roksana.
Me so svoj angla.
Ale Bo zaraz policja przyjedzie i was
Phandav čo muj.
Ja podziękuję.
Po co? Po co robić awanturę? Awantury nie róbcie. Spokojnie. Chłopak jest na miejscu z wami, porozmawiacie sobie w domu spokojnie.
Tak.
Na razie spokój, tak? Pozdrawiam wszystkich Romów.
Tak, pozdrawiaj tych, żeby dali mu spokój, ten goryl.
Jesteśmy z wami.
Ten goryl śmierdzący, co się goli.
Či kado či džanav te kerav.
E gorilostar la ame e šaves, e melaves.
Jak
To się robi?
Sa chilasa ame tele. Chilesa tu tele akani. Chilesa, vi tutar jokenco chilela. Kadej našesa, vi tutar jokenco tumare phurne phagena.
Taj so les vi tu tele?
Tele le. Tele mala les, kurva les.
Roxana, proszę ciebie, nie krzycz. Nie krzycz, bo zrudują cię, spętają cię, no.
So del tume te?
Co?
So del tume te?
Ty włączysz to?
Na
O guri mi phagela tuke. Te merav te na tele mala tu mindža. A me feri džal pa o gažo? No. Si, katka. Aj me ava sikadem. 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 Andam tu sa kurva. De, ava sa de foro.
Nie,
Sa phandado i Venus taj akanik tu pre duj koleje šingale žan pala tu akanik.
Masz coś do powiedzenia, Rutkowski, tutaj dla Cyganów?
No, pozdrawiam was, bracia Romowie.
To wszystko? Ja w
Tak jak zwykle. Pozdrawiam was, bracia Romowie.
Kiedy mam to wyciągnąć?
Pan manušale, najsaras tumenge ka džan opre, Amaro šavo khere, taj o Venus o gorilo žala akanik te bešel.
Tak, tak, dziękuję. Zobacz, Krystian, zobacz, zobacz, matka przyjechała ci i ciasto robi.
Zrobi jej.
Šodrinov čo šero avri kadalesa.
Mulan Venus la festival, mer taj Akani, tu
Temat mamy zamknięty.
Zamknięty temat, bo dziewczyna już w domu jest.
Żyletki te kines tuke, but te goristu.
Proszę cię.
Wszystko.
Wszystko.
Wszystko ma być na live'ie, wszystko.
Ta rodzina Z Grochowa, żeby popamiętała mnie do śmierci. Do śmierci, żeby mnie Popamiętali.
to wszystko było. Tak.
Okej.
Kuš kerel ame, ke vo i o Rom, ponižil vo taj okenco, a von i e Rom. A tak? A ja...
No, ko šol ame, ko šol ame?
Chilas ame te, mek šon ame.
Eugeniusz šol ame? Eugeniusz
šon? Aj tut šon ame, gerdo, ke pala čo kuzino gelan te les la.
Kana či žanes na putar čo muj.
Šun.
Taj na vorbin tu ma.
Phandav čo muj. Phandav čo muj. Ke avenusa avri kurde ta gelan te les la.
Aj lem la, muri.
Koniec. Avalel la tutar, žal te bešel, a ty idziesz dzisiaj, idziesz do poprawczaka dzisiaj.
Ty też pójdziesz, pokradniesz pieniądze.
A za co? A nie kradnę. Bardzo dużo pieniądze kradnę.
Tak.
Kurwa mać.
To
Dolar, a on idzie na wnuczka.
No,
on chodzi na wnuczka, on jest odbieraczem.
Rutkowski, czy tamten się zna odblokować mi telefon?
Wiesz co, musiałabyś pamięć
Nagrywaj, nagrywaj wszystko.
Nie, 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 to jest jego telefon, ja chcę wejść w ten telefon. Będzie umiał to zrobić, tak? To ja sobie wyjdę do niego.
Kukora klo kerel tuke, ando okulara. A on myśli, że jest, tylko ty jesteś tutaj, a cała Warszawa jest obtroszona, cała jest Warszawa zamknięta. I teraz goryl teraz tutaj jeszcze dotrze i dostanie goryl w I już. Wszyscy Rutkowski, dla niego jesteśmy k***y, on nic nie widzi.
Nie, no, Rutkowski
wszystko mówi, co chce, a on myśli, że on jest królem. I on nas wygardzi. On tutaj z tymi brudasami razem. No to niech zrobi to. Jak ma jaja w tym, jak goryl mu nie zabrał tych jajki i dla siebie włożył, bo chłop wygląda. To nie jest kobieta, to jest transwestyt. Transwestyt jest Rutkowski. Nagrywaj, nagrywaj i wrzuć to na YouTube. Proszę cię. Żeby to na YouTubie było. Tak. Ja kradnę, a on jest odbieraczem.
Ja nie chodzę.
Na wnuczka odbiera.
Ja nie chodzę.
Chodzisz, chodzisz.
Nie chodzę.
Chodzisz, chodzisz.
Nie.
I bierze sobie auta bez prawa jazdy w Warszawie. To też trzeba podać tą firmę. Teraz się zesra się tutaj. Tak. Tak, tak.
Kaske keres o problemo, ča phenja kaj o dozorino.
Aj man si dozori.
Njarna pe bištranda.
Me pikenđe kerňaren, me kerňaren, či darav, me či darav šungalendar sar von. Dikhle Rutkovskes chinde pe tejle. Niestety, kadej hi. Ta kanik, teraz jego przyniosłeś, a zaraz mojego syna przyniesiesz. Zaraz mojego syna przyniesiesz z Białołęki. Czarnego. On też jest k***ą. Ciotą jest mój syn, Kenco. Jest, jego też przyniesiesz. I jego też przyniesiesz. Tak? Teraz wszystko wyjdzie na stół, wszystko czarno na biało. I Leszek, i Kenco będą razem w jednym chałupie będą siedzieć. Bo tamten jest goryl, a jego jest k***ą. Tak będzie teraz. Załatwię też mojego syna. Mojego syna, mojego syna. Phen, t'an bachtale.
Bachtale, bacht sastimo so godenge paj Warszawa.
No, mukas tumenge baro bacht sastimo, ke avilas amari šej khere.
Taj to murš san o heršo.
Taj me sim o šavo. Ja. Tak. Na, taj ava.
E romňa taj e rom paj Grochovo, t'aven bachtale.